Jeżeli ktoś wie, że pewna dieta służy, a druga nie, no to dopóki nie zastosuje działania, no to to nic nie zmienia, prawda? Tak samo ze stylem życia, który w większości ma na nas wpływ, więc jeżeli tego działania nie zastosujemy, to po prostu nic nie zmienimy. I tak samo jeśli chodzi o chorobę, ja też jako psycholog patrzę na całość, jestem też terapeutą systemowym, więc jakby patrzę na ten system rodzinny, w ujęciu rodziny i bardzo często też spotykam się z tym, znaczy też tak pracuję, że kiedy przychodzi osoba, to ja jestem też zainteresowana tym, jak na tą chorobę reaguje otoczenie, bo przecież jesteśmy w systemie i każdy z otoczenia będzie miał do tego inną reakcję i to też jest dla nich, bo to wiemy z terapii systemowej, tak? Że to jest ten bodziec, ta reprezentacja, która stanęła i która coś uruchomiła. Także to jest niesamowite, że właśnie to dotarcie do źródła, to o czym pani powiedziała, że tak jak doktor Hamer, tak, czy właśnie w homeopatii, że trzeba całkowicie usunąć przyczynę, tak? Nie symptomy, a przyczynę i wtedy człowiek powraca po prostu do równowagi, którą jest zdrowie.